Musicie to zrozumieć. Nazywamy to depresją, nazywamy to jakkolwiek. Na płaszczyźnie psychologicznej nazywamy to ślepotą, nazywamy to jakkolwiek fizycznymi zmianami takimi jak trądzik lub czymkolwiek innym, co tworzymy. Chodzi o stworzenie intencji otrzymywania pól oraz o to, jak wykorzystujemy te pola. Kiedy zrozumiecie ten proces, zrozumiecie, że jesteście twórcami tego warunku, ponieważ potrzebujecie określonej siły pola, emocji lub energii, abyście mogli pracować lub uruchomić swój system w obrębie waszej fizyczności. Możesz być w depresji, zamknięty w jednym pokoju przez dni, tygodnie, ale musisz zrozumieć sposób, w jaki jesz banana, aby stworzyć to małe nasionko w twoim ciele, aby przyciągnąć pozostałe osiemdziesiąt procent energii z zewnątrz, żeby nakarmić swoją fizyczność. Robisz to swoją duszą, duszą fizyczności w twoim mózgu. Kiedy tworzysz ten warunek depresji lub cokolwiek innego, to nasionko pozwala na przyciągnięcie pewnych energii, które są ci potrzebne, aby wznieść swoją duszę na jakikolwiek poziom do następnego kroku, do przetrwania fizyczności. Tam zjadłeś fizyczne pożywienie. Tutaj tworzysz energię z tego pożywienia, aby stworzyć ten warunek, ponieważ w ten sposób przyciągasz uwagę duszy, dla duszy fizyczności. Jest to samo żywienie od wewnątrz, ponieważ tego potrzebujesz, ponieważ w ten sposób widzisz, że możesz kontrolować duszę lub duszę fizyczności. Depresja fizyczna i reszta są manifestacją interakcji pól obu dusz. Więc rozumiesz, że to bardzo proste. Wybierałeś banana, ponieważ go chcesz, tworzysz ten warunek depresji, ponieważ potrzebujesz interakcji między duszą, duszą fizyczności, a tym, co absorbujesz ze środowiska. A kiedy osiągniesz ten punkt, zostawiasz to za sobą. Możesz to utrzymywać przez dziesięć dwadzieścia lat, ponieważ w ten sposób przyciągasz uwagę i energię od innych. To bardzo podobne do A D H D, to ten sam rodzaj procesu. Codziennie decydujemy się na jedzenie, powiedzmy makaronu, Z tego samego opakowania, od tego samego producenta, z tego samego garnka. Z powodu A D H D decydujemy się czerpać energię od naszych ojców, matek, braci i naszego społeczeństwa. Jesteśmy przyzwyczajeni do tej energii i czerpiemy przyjemność tylko z tej energii. I widzimy wiele osób o podwójnych osobowościach. W domu człowiek jest diabłem, na zewnątrz aniołem i nikt mu nie wierzy, że jest takim człowiekiem. Widzieliśmy to w przypadku Epsteina. A potem, aby to przekazać, przyciągasz innych, którzy mogą cię zasilić i żyjesz w tym społeczeństwie, ponieważ w ten sposób otrzymujesz energię. Tak właśnie musimy to rozumieć. Dla życia fizycznego bierzemy jedzenie, umieszczamy je w naszym ciele jako źródło do absorbowania energii ze środowiska, z wszechświata, abyśmy mogli przetrwać pozostałe osiemdziesiąt procent. To samo robimy z naszymi emocjami. To kolejne nasionko, jak mówiliśmy, aby absorbować pola i przyciągać uwagę. A potem obwiniamy za to wszystkich innych. I bierzemy wszystko, co fizyczne, tabletki, lekarstwa i całą resztę. I stopniowo rozumiemy ten proces. Jeśli rozumiesz działanie duszy, jeśli rozumiesz działanie plazmy, w życiu człowieka nie ma miejsca na instytucje mentalne, ponieważ dzięki polom zaspokajacie wszystkie potrzeby. Nie potrzebuje uwagi, ponieważ otrzymuje to, czego potrzebuje i wszystko, co zaspokaja, zarówno równowagę między duszą a duszą fizyczności. Przekonasz się, że świat i książki dotyczące medycyny człowieka staną się historycznymi reliktami, które nigdy nie będą używane. Jeśli zrozumiemy, jak energie wszechświata działają w człowieku, pochodzimy z tych energii i w określonych warunkach one się zmaterializowały. W przeciwnym razie, nawet w warunkach materialnych, zależnych od określonych czynników, energia nadal podąża za zasadami wszechświata i ich przestrzega. Nie może być inaczej. Nie jesteśmy wyjątkowi. Jesteśmy częścią tej wyjątkowości. I tak to działa, a my teraz wracamy do tego, co było.
To jeden z powodów, dla których stworzyliśmy bogów, aby ukierunkować się na pewne rzeczy, które pasowały do nas, abyśmy mogli być zadowoleni. Połową w większości powodem, dla którego człowiek tworzył posągi i różnorodnych bogów, był taki, aby znaleźć źródło, z którego mógłby czerpać energię, aby potwierdzić swoje istnienie. To dlatego chodzimy do kościołów i meczetów z innymi. Jestem taki jak ty, więc jesteśmy razem, potwierdzam, że istnieję. I wtedy zrozumiesz, że wszystkie te choroby są spowodowane przez człowieka.